Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe jasne domy i ogrodów chłodny cień. Czasem dziewczę spojrzeniem rzuci ku nam jak promienny blask. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz.
Dzień dobry, witam na kanale empekiem po Lublinie. Zapinamy pasy i jedziemy. Spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, jest dosyć wczesna pora i za chwilę odbędzie się podwózka do pracy. Opelek czeka na pasażera. No i proszę, jest pasażer. I jedziemy dalej. Uuu, kierowniku z Tesli, nie zauważyłem cię, masz szczęście, ale jutro już musisz uważać. Turyści po pętli autobusowej, trolejbusowej sobie spacerują. Po co tutaj przejścia dla pieszych? W ogóle są niepotrzebne. Przecież tu można sobie chodzić jak tylko się chce.
Oj, co ty opowiadasz? Przecież ruch jest tutaj znikomy. Co komu miałoby się stać?
No powiem szczerze, że może być różnie. Któryś kierowca się zagapi i nieszczęście gwarantowane.
Porywisty. Zawiesiła mi się mapa, więc nie powiem ile. Jaka jest temperatura.
Krosno nieco ponad 7, a w Legnicy najcieplej 13 stopni.
Co ty?
Śmiech to zdrowie. W rolach głównych Stan Laurel i Oliver Hardy. Cóż może być gorszego niż bolący ząb o 3:00 nad ranem? Było ich dwóch.
Zielona strzałka w lewo, S3. Masz nakaz skrętu w lewo. Zawracanie jest zabronione. Chyba że sygnalizator ma dodatkową strzałkę w dół, co oznacza skręty i zawracanie, lub jest to sygnalizator S1. Proszę, jak pięknie. Cudownie. Nieważna podwójna, nieważne przejście dla pieszych.
Moi drodzy, właśnie zniknęło drzewo, w które uderzył autobus komunikacji miejskiej. Na ulicy Kosmowskiej w Lublinie 16 stycznia 2016 roku. W wyniku zdarzenia, w którym autobus linii numer 29 wjechał w drzewo, 7 osób, 6 pasażerów i kierowca zostało rannych i trafiło do szpitala. Z wstępnych ustaleń policji wynikało, że przyczyną wypadku było niedostosowanie prędkości przez kierowcę do panujących wówczas warunków na drodze. Autobus wpadł w poślizg. To tak dla przypomnienia tej bardzo przykrej sytuacji. Z Lublina do Londynu trasa kręta, długa, lecz duszy Anglika myśl wciąż jedna mruga. Zdążyć na herbatkę to już 5 o'clock. <laughs> Zauważyliście? Kierownicę miał po naszej stronie. Czyżbym się pomylił z tą herbatką? A to dopiero 8:30. O proszę, ja myślałem, że tylko czerwone auta są szybkie, ale białe również szybko śmigają. No i dobra, moi drodzy, zostaniemy jeszcze w 2016 roku. Jadę linią 14, wozem 2351. Jest to Mercedes Citaro, którego dostałem w 2011 roku na stan. Także Mercedesem Citaro jeździłem od 2011 roku do 2023. Jak dla mnie jest to jeden z lepszych autobusów miejskich. Bardzo dobrze się prowadzi, bardzo wygodny dla kierowcy, dla pasażerów. No i naprawdę awarii, które nim miałem, można policzyć na palcach jednej dłoni, czy też ręki. Taki minus to niepełna kabina kierowcy, gdzie jak wiadomo pasażerowie w pierwszych drzwiach tłoczą się, zasłaniają, przeszkadzają kierowcy w prowadzeniu, a w szczególności przy skrętach w prawo, przejście i tak dalej. Jest to niebezpieczne. Także każdy autobus, który jeździ w komunikacji, powinien mieć odgrodzoną przestrzeń z pierwszymi drzwiami, tak żeby kierowca miał komfort jazdy, komfort pracy, mniej stresu. No i taki minus kolejny to system ciepłego guzika, nie do końca doprecyzowany.
Fotokomórka działa do końca i trzeba w razie potrzeby, kiedy jest pełny autobus, ale i nie tylko pełny, bo pasażerowie potrafią stać w drzwiach, kiedy jest wolna przestrzeń, drzwi po prostu się nie domykają. Fotokomórka cały czas wyłapuje osoby stojące przy drzwiach. A taki system, który jest obecnie w Solarisach trzeciej generacji, w Solarisach elektrycznych, gdzie kierowca, cofając przyzwolenie otwarcia drzwi ciepłym guzikiem, drzwi automatycznie się zamykają, fotokomórka przestaje działać i jedziemy dalej. Nie marnujemy czasu na domykanie drzwi, tak jak to ma miejsce w Mercedesie Citaro, gdzie musimy trzymać przycisk odpowiedni do drzwi, które nie chcą się zamknąć. Jest to uciążliwe i bardzo denerwujące. No to takie minusy. Jeżeli chodzi o całość, to powiem, że jeździło się naprawdę bardzo dobrze. I jeszcze wspomnę o hamulcach, które są bardzo fajnie dopracowane. Czuć przy dotknięciu hamulca, że ten autobus od razu reaguje. Delikatnie, płynnie, perfekcyjnie. <laughs> Dobra, to tyle. Powiem szczerze, że właśnie kiedyś drogą męczenników Majdanka jeździło się o wiele lepiej, przynajmniej dla mnie. Teraz niekoniecznie.
Jak dobrze rozszyfrowałem na przybliżeniu na stacji Orlen, która stoi do tej pory, cena benzyny bezołowiowej 95 była w cenie 4,05, ON, czyli diesel 3,92 i LPG złoty 86. A przed nami, jak widzimy, jedzie bus, tak zwany żółtek na linii 88, który kursował ze Świdnika do centrum Lublina. W 2015 roku kurier tutaj coś opisał o tym, że firma przewozowa LKK nie może korzystać z przystanków w centrum. Urzędnicy marszałka cofnęli zezwolenie na przewóz osób. Także takie to były przeboje. A wiadomo, ludzie chcieli dojeżdżać. Dla nich na pewno to było wygodne. Urzędnicy się uparli, że przystanki w centrum należą się tylko komunikacji miejskiej.
Oj, taka sytuacja może skończyć się kolizją. Kierowca nie do końca skupił się na tych światłach, które miał przed oczami. A teraz się zapaliło zielone. Ja jeszcze strzałki nie mam. Dziewczyny by spokojnie zdążyły. A wolą biegać na czerwonym.
Droga młodzieży i nie tylko, nie przebiegamy, nie przechodzimy na czerwonym świetle. Taka sytuacja może się źle skończyć.
Kaptur na głowie i heja przez jezdnię. Od 2026 roku mandat wzrośnie na 200 zł za samo wjechanie na buspas. Mandat do 500 zł będzie w przypadku utrudnienia ruchu lub tamowania autobusów i jeden punkt karny za nieuprawnione korzystanie z pasa. Oczywiście w sytuacjach powtarzających się wykroczeń podwojenie kary finansowej w ramach systemu recydywy drogowej. Moim zdaniem będzie to stanowczo za niski mandat za jazdę buspasem. A druga sprawa to ogólny brak kontroli ze strony służb.
O proszę, właśnie Łęczna udowodniła, że w Lublinie przed autobusem można odwalić niezłego fikołka. 28 listopada 2025 roku na skrzyżowaniu ulic Diamentowej i Romera w Lublinie w piątek przed południem doszło do poważnego zdarzenia drogowego. Jak wynika z wstępnych ustaleń, po godzinie 11 kobieta kierująca Toyotą, wykonując manewr skrętu w lewo z ulicy Diamentowej w ulicę Romera, zderzyła się z pojazdem tej samej marki nadjeżdżającym z naprzeciwka od strony ulicy Krochmalnej. W wyniku uderzenia druga z Toyot wypadła z toru jazdy i uderzyła w sygnalizator świetlny. No i tym akcentem kończymy na dzisiaj jazdę po lubelskich ulicach. Zostawcie subskrypcję, zostawcie kciuka w górę. Pozdrawiam wszystkich i do następnego. Trzymajcie się, na razie, hej!
Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe i jasne domy i ogrodów chłodny cień. Czasem dziewczę spojrzenie rzuci ku nam jak promienny blask. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz. A motor tak huczy, tak wesoło rytmem dudni.